W dwa tysiące dwudziestym piątym roku archeolodzy podwodni oświetlili szczelny kadłub ciśnieniowy, który nie widział światła od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Na głębokości kilkudziesięciu metrów, w szczątkach niemieckiej U-boota, roboty eksploracyjne ujawniły coś, co zmroziło salę kontrolną ekspedycji. Wewnątrz załoga pozostawała na swoich stanowiskach dokładnie tam, gdzie zginęła osiemdziesiąt lat temu. To, co znaleźli, podważa wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o wojnie podwodnej. To odkrycie to nie jest po prostu kolejny wrak. To hermetyczna kapsuła czasu, która zachowała nie tylko ciała, ale dowody czegoś, co Kriegsmarine oficjalnie zakazało. Czegoś, co wyjaśnia, dlaczego siedemset osiemdziesiąt trzy U-booty zostały utracone z łącznej liczby tysiąc pięćdziesiąt pięć zbudowanych. Czegoś, co oddziela tę załogę od wszystkich innych spoczywających na dnie Atlantyku. Niemieckie U-booty z drugiej wojny światowej były nieprawdopodobnymi zabójcami. Mając niewiarygodnie nieliczną flotę, te łodzie podwodne zatopiły dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt dziewięć sojuszniczych statków. Zastanów się na chwilę. Mniej niż tysiąc łodzi podwodnych przeciwko całemu potężnemu flotom sojuszników. A jednak zdołały stworzyć coś, co Churchill nazwał jedyną rzeczą, która naprawdę mnie przeraziła podczas wojny. Ale liczby opowiadają tylko połowę historii. Druga połowa tkwi w nieautoryzowanych modyfikacjach, w polach bitwy wymyślonych przez samych marynarzy, gdy przetrwanie zależało od szybszej pomysłowości niż u wroga. W ostatnich miesiącach wojny, gdy każdy patrol stawał się wyrokiem śmierci, ci podwodnicy przekształcili swoje U-booty w coś, czego niemieccy inżynierowie marynarki wojennej nigdy sobie nie wyobrażali. A ten konkretny U-boot, ten spoczywający na dnie oceanu z załogą wciąż na stanowiskach, nosi fizyczne dowody modyfikacji, których żaden oficjalny podręcznik nigdy nie zatwierdził. Modyfikacji, które pochłonęły życie czterdziestu czterech marynarzy, ale które ujawniają poziom desperacji i pomysłowości, jaki panował w mroku Atlantyku. Aby zrozumieć, dlaczego to odkrycie ma znaczenie, musisz zrozumieć kontekst dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ten rok stał się nadzwyczajny dla archeologii podwodnej. W grudniu Królewskie Australijskie Siły Powietrzne zlokalizowały wrak, który był zagubiony przez osiemdziesiąt dwa lata. W lipcu japońscy badacze znaleźli Teruzuki na głębokości ośmiuset metrów, zachowany w warunkach, które pozwoliły na pełne mapowanie jego wnętrza.
W sierpniu ekspedycja na Guadalcanal odkryła trzynaście wraków w jednej operacji skanowania, a w październiku nurkowie zidentyfikowali P czterdzieści siedem, który rozbił się osiemdziesiąt jeden lat temu, z pilotem wciąż w kokpicie, dokładnie jak nasz U-boot. Ale oto kluczowa różnica. Tamten P czterdzieści siedem, jak wszystkie inne znaleziska z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, opowiada historię ostatecznego momentu, wypadku, przegranej bitwy, śmierci. Ten U-boot opowiada inną historię, ponieważ ta załoga nie zginęła w panice, nie opuściła swoich stanowisk, nie próbowała uciekać. Pozostali w formacji awaryjnej, podczas gdy ocean wdzierał się do kadłuba, a konfiguracja, w której zostali znalezieni, ujawnia, że wykonywali procedurę, której żaden U-boot nie powinien znać. Technologia dwa tysiące dwudziestego piątego roku umożliwiła zobaczenie tego, czego wcześniejsze pokolenia eksploratorów nigdy nie mogły. Roboty podwodne wyposażone w skanery trzy D mogą zmapować każdy centymetr wraku bez zakłócania ani jednego obiektu. Kamery ultrawysokiej rozdzielczości przenikają oceaniczną ciemność, ujawniając szczegóły, które wydają się niemożliwe po osiemdziesięciu latach pod wodą. W przypadku tego U-bootu skanery ujawniły coś nadzwyczajnego w sali kontrolnej: konfiguracja zaworów, pozycja ciał, stan instrumentów. Wszystko wskazuje, że ta załoga wykonywała nurkowanie awaryjne, gdy nadszedł koniec. Ale nie standardowe nurkowanie awaryjne, coś innego, coś zmodyfikowanego. Aby zrozumieć, co czyni to istotnym, musisz poznać U-boota od środka. Type V C, najpopularniejszy model wojny, był arcydziełem kompaktowej inżynierii. czterdziestu czterech ludzi żyło, pracowało i umierało w rurze ciśnieniowej o długości sześćdziesięciu siedmiu metrów i szerokości sześciu metrów. W tej dusznej metalowej klatce każdy centymetr miał swoje przeznaczenie. Każdy człowiek miał swoje miejsce. A gdy dowódca wydawał rozkaz alarm, każda sekunda mogła być decydująca. Różnica między zanurzeniem w dwadzieścia pięć sekund a trzydzieści sekund znaczyła różnicę między przetrwaniem a katastrofą od bomb głębinowych. Sala kontrolna była sercem U-boota. Tam oficer nurkowania śledził wskaźniki głębokości i równowagi. Sterownicy obsługiwali stery głębokości, które kontrolowały nurkowanie i wynurzanie się łodzi. Helmsman utrzymywał kurs, a wokół nich zawory, dźwignie i instrumenty sterujące każdym ruchem pod wodą. Na dziobie, w przedziale torpedowym, sześciu ludzi stało gotowością obok wyrzutni. Na rufie inny zespół zajmował analogiczne stanowisko. W maszynowni inżynierowie czuwali nad dwoma silnikami diesla, które napędzały U-boota na powierzchni i ładowały akumulatory zasilające pojazd pod wodą.
A w radiokomnacie operatorzy radiowi utrzymywali kruchy kontakt z dowództwem, zawsze świadomi, że każda wiadomość mogła zdradzić ich obecność sojuszniczym patrolowcom, którzy dysponowali coraz lepszym sprzętem do detekcji. Ta standardowa konfiguracja była wynikiem lat udoskonalania i doświadczenia bojowego. Niemieccy inżynierowie zoptymalizowali każdy system, stworzyli procedury na każdą sytuację awaryjną, napisali podręczniki szczegółowo opisujące, jak każda załoga powinna reagować w każdej sytuacji. Ale inżynierowie nie zdołali przewidzieć jednej rzeczy. Nie wyobrażali sobie, jak się zmieni sytuacja, gdy załogi stanęłyby wobec technologii, która uczyni ukrywanie się niemożliwym. Gdy bomby głębinowe będą wybuchać głębiej, niż kadłuby wytrzymują. Gdy każdy patrol okaże się szansą na śmierć. W salach kontrolnych U-bootów w ostatnich miesiącach wojny oficerowie nurkowania zaczęli czynić coś zakazanego. Zaczęli zmieniać procedury awaryjne. Nie dlatego, że były błędne, ale bo realia wojny na oceanie przekroczyły obraz, jaki tworzyli berlińscy planerzy w sztabach. A ten U-boot, ten co spoczywa teraz ze swoją załogą w stanowisku bojowym, nosi fizyczne ślady tych zmian. Pozycja zaworów w sali kontrolnej nie zgadza się z projektami. Układ sterownic ujawnia modyfikacje, których żaden poradnik szkoleniowy nigdy nie zawierał. Archeolodzy, którzy pierwszy raz patrzyli na zdigitalizowane skanery, nie potrafili pojąć, co widzą.
Yes, these are the stealth modifications.
Konsultowali się z ekspertami od U-bootów. Porównywali dane z planami przechowywanymi w archiwach niemieckich i brytyjskich. Sprawdzali dokumentację okrętów poddanych analizie po wojnie. I stopniowo odkrywała się prawda.
This confirms our suspicions.
Ta załoga zmieniła obwody swojego U-boota. Dostosowała procedury nurkowania w sposób, który łamał wszystkie oficjalne wytyczne. I uczyniła to z powodu, który wyjaśni się jedynie wtedy, gdy pojmiesz, jaka taktyka ta marynarką była surowo zakazana. Zadaj sobie to pytanie, gdy patrzysz na dane z skanerów. Czemu ta załoga zmieniła swoje procedury? Czemu podjęli ryzyko, dokonując zmian, które mogły je stracić? Co wiedzieli, czego nie chciało uznać Berlin? Odpowiedź czeka w sali kontrolnej, w ułożeniu ciał, w śladach pokazujących, że na koniec próbowali czegoś, czego żaden regulamin nie pozwolił. Manewru, który by dał im szansę, ale wymagał zmian, które admirałowie uznaniby za szaleństwo. I oto dlaczego to ma znaczenie poza historią wojskową. Oto dlaczego archeolodzy morscy, historycy marynarki i inżynierowie okrętów podwodnych na całym świecie studiują każdy obraz tego wraku. Ponieważ to, co znaleźliśmy na stanowisku dowódcy, wyjaśnia nie tylko dlaczego ten U-boot został utracony, ale dlaczego siedemset pięćdziesiąt trzy U-booty nigdy nie wróciły do domu. To ujawnia dramat między rozkazami z biur a rzeczywistością oceanu, między zasztywniałymi procedurami a koniecznością zmian.
między teorią sztabu generalnego a codziennym doświadczeniem marynarzy, którzy stawali czoła śmierci. Ta załoga wybrała działanie, wybrała nieoficjalną zmianę i stali na swoich stanowiskach, wykonując nową procedurę nawet, gdy czuli, jak ocean wpada do okrętu, bo wierzyli, że ich zmiana da im szansę, szansę, którą przepisy im zabraniali.
Initiating descent.
Zmiana była słuszna, ale ostatecznie zawaliła się. Coś w ich wykonaniu albo w tragicznym zbiegu okoliczności zamieniło ich szansę w katastrofę.
Copy that.
Teraz, przez osiemdziesiąt lat później, możemy zbadać, co dokładnie czynili w ostatniej chwili.
Keep it steady.
Rozłożenie sali kontrolnej pokazuje, że usiłowali coś, czego regulaminy zabraniały. Coś, co wymagało doskonałej pracy oficera, sterowników i kapitana. Coś, co mogło posłać U-boota w dół szybciej, niż pozwalała doktryna, ale tylko gdy wszystko byłoby idealne. I gdy patrzymy na ułożenie ciał, widać, że trwali przy swoim manewrze do końca. Bez paniki, bez chaotycznego lęku, z porządkiem, z dyscypliną. Każdy stał na swoim miejscu, robiąc swoje zadanie. Co czyni to odkrycie wyjątkowym wśród wszystkich U-bootów, to nie stan zachowania. To dowód, że ci marynarze, którzy stawiali czołu najgorszym szansom ze wszystkich broni, nie byli beznadziejnymi ofiarami. Byli ludźmi, którzy szukali rozwiązań. A zmiana, którą próbowali, te, co admirały zabraniały, ujawnia się w systemach, jakie sami przebudowali. W innej komorze, w sterownikach równowagi i zbiornikach, jest materiał dowodowy. Czekał przez osiemdziesiąt lat w czerni oceanu. Czekał, by powiedzieć, jak czterdziestu czterech marynarzy wybrało szansę na życie zamiast ślepego posłuchu. Jak wdrożyli swoje rozwiązanie. I jak stali na stanowisku do ostatniej sekundy, gdy ocean pochłaniał ich okręt. Na stanowisku dowódcy był układ, który żaden oficjalny dokument nie zaproponowałby, bezpośredni przycisk nurkowania, bez harmonogramu. A słowo ostrzeżenia Marianka zabraniała każdej zmiany w systemach. Każdy taki czyn czekała kara. Jednak ta załoga, jak wiele innych, zrobiła dokładnie to. I to działało. Ale przedtem musimy zrozumieć, czemu się na to zdecydowali. Oficjalnie alarm daje piętnaście sekund na nurkowanie. piętnaście sekund to wiele, byś powiedział? Teoretycznie owszem, ale na Atlantyku w czterdziestym drugim roku, przy nagłych atakach samolotów, piętnaście sekund to był czas między bezpieczeństwem a katastrofą na powierzchni. Stare załogi wiedziały jedno, nie trzeba im było piętnastu sekund. Znali U-booty jak przedni frez. Każdy wiedział, gdzie ma stać, co robić, w jakiej chwili.
Czekanie piętnaście sekund to był wyrok. Wtedy ktoś z załogi miał myśl, co gdyby po prostu nurkować, bez czekania, bez pozwolenia. Odpowiedź była prosta, ale zakazana. Bezpośredni spust, co pozwalał kapitanowi posłać U-boota w dół w samej chwili, gdy widział zagrożenie. Ta zmiana odbierała osiem do dwunastu sekund z czasu nurkowania. osiem sekund? To niewiele, pomyślisz. Ale myśliwiec lecący z trzystoma kilometrami na godzinę przebiegnie siedemset metrów w tej chwili. A siedemset metrów to różnica między bombą obok a bombą na tobie. Ale to miało straszne cenę, brak bezpieczeństwa. Bez czekania marynarze mogli być nie na miejscu. Drzwi mogły zostać otwarte. Jeden błąd i U-boot szedł na dno. To był wybór. Albo śmierć czekając, albo ryzyko wszystkiego. A wrak mówi coś niezwykłego. Switch wciąż jest w pozycji działania, dokładnie tam, gdzie kapitan go puszczał w ostatniej sekundzie życia. Używał tej zmowy aż do końca. Pytanie, jak taka szaleńcza zmiana rozpowszechniła się na całej flocie? Odpowiedź pokazuje, jak się tam myślało. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego ta technika rozeszła się po całej Atlantyce. Nie przez rozkazy, nie przez podręczniki, ale przez coś, co działało przeżycie. Berlin mówił jasno, tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rozkaz karał sądem wojennym każdego, kto zmieni systemy. Posłuszeństwo albo kara. Ale marynarze myśleli inaczej. Jak jeden przeżyły powiedział, wróg nie czyta regulaminów. Osiem sekund to bycie żywym albo martwym. Statystyka jest jasna. Po wojnie odkryto U-booty ze zmianą przeżywały ataki lotnicze o dwadzieścia trzy procent częściej. dwadzieścia trzy procent. Marynarze, którzy wrócili, mówili, że używali tej techniki cztery do siedmiu razy na każdym patrolu. Każdy raz to był wybór, łamać rozkazy albo zginąć. Ale ironii ci nie brakuje. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent U-bootów miało tę zmianę. Setki załóg niezależnie stwierdziło, żeby przeżyć, trzeba działać, nawet gdy to zakazane, szczególnie gdy zakazane. Zgoda z góry przyszła zbyt późno. tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery. Berlin na koniec pozwolił, ale niechętnie. W tym czasie już tysiące marynarzy zginęło, słuchając rozkazów. Setki żyły, bo je łamały. I to prowadzi nas do kluczowego momentu. Ostatniego nurkowania tego konkretnego U-bootu. Wrak czyta się jak precyzyjny raport. Pozycje ciał pokazują, że procedura była idealna. Bez paniki, bez zamieszania.
Każdy był na swoim miejscu, robiąc to, czego się nauczył. Rekonstrukcja czasu jest jasna. Kapitan aktywował przycisk. Nurkowanie trwało trzy cztery sekundy od znalezienia zagrożenia, zamiast piętnastu z regulaminu. Załoga stała na stanowiskach w całym procesie. Dyscyplina, doskonałość. A potem przyszła katastrofa. Wrak pokazuje, bomba eksplodowała podczas nurkowania. Uszkodzenia mówią, że była dwadzieścia metrów poniżej, wciąż niezabezpieczona. Kadłub pęknął w rufie. Woda wdarła się natychmiast. Jak stali marynarze, mówi nam wszystko. Koniec był szybki. Nie było czasu na ucieczkę, tylko stanie na pozycji do ostatniej sekundy. Ale tu jest rzecz straszna. Ich zmiana działała idealnie. Nurkowanie było bezszumne. Unikniętemu czas według planem, ale bomba była za bliska. Czasem nawet geniusz nie ratuje przed śmiercią w wojnie. Sprzęt pokazuje datę. tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty, tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, ostateczny koniec bitwy. Powietrzne ataki stały się niemal niemożliwe do uniknięcia. Zastanów się. Zginęli robiąc to, co znali, stosując zmianę, która ich radziła. Ta zakazana technika pewnie trzymała ich żywych przez miesiące. W końcu użyli jej znowu, z tą samą dyscypliną, tą samą wiarą, tą samą zuchwałością w strachu. Ale pytanie się robi znacznie bardziej osobiste. Kim naprawdę byli? Nie liczby, nie procenty. Jacy ludzie podejmują ryzyko, wiedząc, że to może być ostatni raz? I co ich koniec opowiada o nas? O wyborze między słuchem rozkazów a pracą na siebie? O zwykłych Polakach, którzy muszą podejmować wielkie decyzje w piekle. Bo rzeczy osobiste, znalezione przy każdym stanowisku, mówią coś niezwykłego. Pokazują, jak myśleli ci ludzie, gdy walczyli o życie. Listy, zdjęcia, robocze narzędzia, wszystko mówi. Mieliśmy umysły pracujące. Ale każdy przedmiot to historia pracy pod presją. Inżynier miał klucz, wydłużony spawem, żeby mieć siłę na zaworach. Obok notatki o systemach, których nie było w podręcznikach. On nie tylko słuchał rozkazów, wymyślał. Radiowiec pisał dziennik, strona po stronie. Antena wewnętrzna, słaby sygnał. Przesunąłem ją. Lepiej o piętnaście procent. Pomysły, notatki, plany. Torpedowiec miał listy do domu. Uczę się przeładowywać torpedy w czterdzieści sekund. To połowa czasu z instrukcji. Nie wiedział, że rodzina nie powinna o tym wiedzieć. Dla niego to była po prostu praca. Wszędzie ten sam obraz. Każdy myślał, każdy coś zmienił. I po wojnie okazało się, osiemdziesiąt procent załóg miało swoje notatki, własne ulepszenia. osiemdziesiąt procent. To nie było robiąc coś zakazanego. To była codzienność. Dziś, w dwa tysiące dwudziestym piątym, to odkrycie przyciąga naukowców ze wszystkich krajów.
Ekspedycja, która zmapowała ten U-boot, obejmowała archeologów morskich z Niemiec, Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych, historyczną współpracę badającą artefakt wojenny, który zabił marynarzy ze wszystkich tych krajów. Zastosowana technologia mapowania była najbardziej zaawansowana, jaką kiedykolwiek wykorzystano do wraku U-boota, tworząc trójwymiarową rozdzielczość umożliwiającą analizę każdego przedziału bez zakłócania grobu wojennego. I dwa tysiące dwudziesty piąty przyniósł wiele odkryć morskich. W sierpniu ekspedycja do Guadalcanal użyła identycznej technologii do mapowania statków zapieczętowanych od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. W lipcu japoński niszczyciel Teruzuki został zlokalizowany nietknięty na Pacyfiku, konserwacja pozwalająca na szczegółowe badania osiemdziesiąt trzy lata później. W październiku siły powietrzne Stanów Zjednoczonych odzyskały zestrzelony P czterdzieści siedem, demonstrując rządowe uznanie znaczenia historycznego. W grudniu Królewskie Australijskie Siły Powietrzne zlokalizowały zaginioną załogę sprzed osiemdziesięciu dwóch lat, przynosząc zamknięcie dla rodzin po ośmiu dekadach. Ale ten U-boot jest inny od wszystkich innych. Ma załogę, która przetrwała osiemdziesiąt lat w swoim U-boocie. Inne wraki zostały ewakuowane, zatonęły z otwartymi włazami lub ciała całkowicie się rozłożyły. Tutaj mamy medyczną konserwację zamrożonego momentu operacyjnego. Archeolodzy mogą badać nie tylko sprzęt, ale jak ludzie z nim wchodzili w interakcję w ostatnim momencie. Ale coś jest ważne. Współczesne marynarki wojenne uczą się z ich pomysłów. Akademie w sześciu krajach pokazują te nieoficjalne zmiany jako przykłady. To, co było zakazane, teraz jest nauczane. Ale jest też gorzka prawda. Zginęli, bo ich sztuczki działały. A z Berlina przyszło potwierdzenie dopiero za późno. Liczby mówią bezpośrednio. siedemset osiemdziesiąt trzy U-bootów, to jest sześćdziesiąt siedem procent całej floty. dwadzieścia jeden tysięcy marynarzy, siedemdziesiąt procent strat. Najgorsza statystyka ze wszystkich broni. I wszyscy ocaleni mówią, my wszystko zmienialiśmy. Ale przyznanie? Dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym, kiedy już było za późno. Ale tu jest dramat. Każdy rozkaz mówi, działaj lepiej, ale każ każdą zmianę. Sąd wojenny. Marynarze działali, bo trzeba było przeżyć. A tu jest rzecz, która szokuje. Każdy współczesny U-boot zawiera procedury, które wymyślili ci ludzie. Systemy balastowe, wymyślone w tajemnicy, teraz standard. Szybkie przeładowanie, zakazane wtedy, teraz nauczane. Anteny, improwizacja, która jest teraz doktryną.
Marynarze świata postępują w ich geniuszu. Nie tylko zginęli, ich pomysły zwyciężyły. Każdy nowoczesny marynarz robi to, czego ich zabroniono. Ale żeby przeżyć. Ale ostatnia rzecz zamyka pełne koło. Kiedy archeolodzy patrzyli na komorę torpedową w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, znaleźli system przeładunku, dokładnie taki, o jakim mówiła historia. Ale tu jest szok. Ten system jest lepiej zachowany niż jakikolwiek inny. Po raz pierwszy inżynierowie mogą widzieć dokładnie, jak to działało. Wynik? Trzej producenci U-botów chcą dostępu do zdjęć trzy D, bo ich improwizacje z osiemdziesięciu lat temu uczą rzeczy, których biuro inżynierów nigdy nie pomyślało. Wracamy do kadłuba. Pierwszy raz światło od osiemdziesięciu lat. Ale teraz wiemy, co widać. To nie grobowiec, to nie zwłoki. To szkoła genialności pośród śmierci. czterdziestu czterech ludzi, od osiemnastu do czterdziestu pięciu lat, różne rodziny, wszyscy wiedzieli, regulamin nas nie uratuje. Wymyślali, łamali przepisy, działali, żeby przeżyć. I osiemdziesiąt lat później mówią nam, gdy trzeba, człowiek nie czeka na pozwolenie, po prostu działa. Zginęli pracując. Ich pomysły teraz pracują dla nas. Nie czekali na rozkaz, musieli działać. Jeśli chcesz wiedzieć o ukrytych pomysłach, które zmieniły wojnę, zmianach, które były zakazane, ale radziły, geniuszu pośród paniki subskrybuj, by poznać więcej historii z tamtych czasów. Następny. Zmiana w samolotach, która uratowała trzysta pilotów i prawie skończyła się sądem dla tego, kto ją wymyślił. Innowacja nie prosi o pozwolenie.